Hej, hej, witajcie z tej strony. W dzisiejszym materiale postaramy się wyjaśnić sprawę z nową mocą Biedronki, prawdziwym wyglądem nowej Queen Bee oraz samej Chloe, która prawdopodobnie jest w to wszystko zamieszana. Oglądajcie ten materiał do końca. Moi drodzy, by płynnie wejść w sprawy, w jakie w dzisiejszym materiale chciałbym wam przedstawić, wpierw przypomnijmy pokrótce mój poprzedni materiał, czyli nowa moc Biedronki oraz nowa Queen Bee. Owa moc zawita w sezonie czwartym i jest związana ze strojem, w jakim Biedronka nam się zaprezentowała. Na razie nie liczę tutaj tego skutera, który stoi tuż obok niej, gdyż może być on związany z power-upem, ale jak i również może być przedmiotem ze szczęśliwego trafu. Tutaj sprawa nie jest pewna w 100%, ale do tego jeszcze wrócimy. Przechodząc dalej, nowa Queen Bee, która zaprezentowała nam się w prawie całej okazałości. W stroju, w którym ja nazwałem strojem agresywnym, dlatego że wzory wraz z butami mają taką odważną stylizację. Jest ona cięższa od tej, która była przy kostiumie Chloe w postaci Queen Bee. Do czego zmierzam? A do tego, że jak się okazało i nie ma tutaj mowy o pomyłce, uwaga, ten strój nowej Queen Bee nie jest jej prawdziwym strojem, a może być związany z nową mocą Biedronki. Wczorajszego wieczora pisałem z częścią administracji mojej facebookowej grupy, czyli Damianem oraz Danielem. Pozdrawiam was na temat tego, o czym dzisiejszy materiał. O co dokładnie chodzi i dlaczego uważam, że tamten strój nowej Queen Bee nie jest jej prawdziwym strojem oraz dlaczego wiąże się to z nową mocą Biedronki. Pamiętacie te zdjęcie? Pojawiło się ono na Instagramie Lindy 23 sierpnia 2019 roku, czyli półtora roku temu. Dokładnie tak. Nie wiem, dlaczego jestem takim burakiem, że zapomniałem o tym zdjęciu, ale jak to się mówi, starość nie radość. Okazuje ono postać Biedronki, a obok niej nową dziewczynę w postaci cywilnej oraz postać superbohaterki. Jak sam wygląd cywilny się zgadza, bo żółte spodnie, biała koszula, a na to nałożona czarna skórzana kurtka, blond rozpuszczone włosy, trampek nie widać, ale zapewne te same. Tak wygląd pod postacią superbohaterki już nie. Nie jest on taki sam, jak mogliśmy zobaczyć w nowym zwiastunie. W ogóle ciężko cokolwiek wywnioskować z tego zdjęcia, bo one nie jest dobrej jakości, ale na pierwszy rzut oka widać, że kolorystycznie nie jest to samo. Buty nie są te same, tak samo jak wzory. Zobaczcie sami, nie jest to ten sam strój. Są inne, jakie również są dwie opcje. Pierwsza jest taka, że strój z tego obrazka jest starym koncept artem i ten, który widzieliśmy w zwiastunie, jest strojem prawdziwym. Druga zaś, że strój ze starego obrazka jest jej prawdziwym strojem i tutaj oczywiście większe szanse na fakt, że cywil się zgadza, a strój, jaki widzieliśmy w zwiastunie, jest strojem uzyskanym z nowej mocy. Mocy, którą również nabyła Biedronka.
Dlaczego strój, jaki widzieliśmy w zwiastunie, może być związany z nową mocą i dlaczego dostałaby ją od Biedronki, która również ją uzyskała? Być może w tę całą sprawę jest zamieszany wasz ulubiony skuter, o którym wspomniałem na początku tego materiału. Z naszej wieczornej rozmowy wyszła pewna teoria, która mówi o tym, że sam skuter, jak i wygląd nowych kostiumów superbohaterek jest związany z nową mocą, jaką zobaczymy w tym właśnie odcinku. Że Biedronka trochę przypomina w tym stroju motocyklistę, dlatego też wygląda ona tak, a nie inaczej. Ma ona kostium zapinany pod szyję biedronkowym zamkiem i taka sama sprawa jest w kostiumie Queen Bee. Patrząc na te zdjęcie, wydaje się, że tutaj jest takie samo zapięcie. Sam strój też jest strojem stylistycznie agresywnym. Korpus, który mógłby emitować kurtkę i buty specjalnie na pojazd jednośladowy. Wiecie, chodzi mi o sam wygląd, a tym jednośladem byłby na przykład skuter, który tam właśnie stoi obok Biedronki. Sama moc zapewne z makaronika byłaby mocą, która umożliwia poruszanie się takim pojazdem i która pomogłaby w walce ze złoczyńcą, a jeśli skuter jest pojazdem z mocy, to może i sama Queen Bee miałaby własny pojazd jednośladowy. Może skuter albo i jakiś tam motocykl, który by do niej pasował. A jak nie, to będą jeździć we dwie na skuterze Biedronki. Myślę, że teoria jak najbardziej ciekawa, a czy się sprawdzi, to się okaże. I sam też się zastanawiam, czy moc jednego z pozostałych makaroników, jakie jeszcze nie zostały zużyte, byłaby właśnie mocą, która daje taki pojazd. Czy jest to potrzebne? Czy można taki pojazd wykombinować ze szczęśliwego trafu? Na początku materiału wspomniałem również o samej Chloe. Dlaczego ją wplątałem w tę całą sprawę? Przecież ona nie ma z tym nic wspólnego, prawda? Możliwe, ale nie do końca. Pamiętacie ten obrazek? Gdy cichaczem i przypadkiem pojawił się w sieci, dużo osób spekulowało, że tak właśnie wygląda nowa Queen Bee, tylko że bez maski, ale w stroju superbohaterki. Porównując te dwa obrazki, a w szczególności twarz, włosy i strój superbohatera, nie jest to ona. Nie są to te same postacie, ponieważ nie są do siebie podobne. Musi to być ktoś inny i w pierwszej kolejności na myśl przyszła nam Chloe. Chloe w rozpuszczonych włosach, kapeluszu i prawdopodobnie swoim starym przebraniu Queen Bee, jaki miała w Bitwie Królowych w sezonie drugim. To jest mocny argument, który wskazywałby na to, że jest to właśnie Chloe. Twarz jako taką mi tam pasuje, ale inaczej jest w przypadku brwi i rzęs. I samym w sumie malowaniem oczu, chyba że inaczej będzie to wyglądać już w finalnej wersji odcinka, jaki zostanie wyemitowany. Miejsce pobytu to chyba kino, patrząc na otoczenie na tych dwóch zdjęciach. I co do stroju, zważywszy na to, że Chloe nie będzie już superbohaterką w sezonie czwartym, a sytuacja, jaka może kryć się za tym zdjęciem, skłoniła ją do przebrania się w swój stary pszczeli strój bohaterski. Czy ma to jakiś związek?
Czy jest to faktycznie Chloe, czy może ktoś inny? Dlaczego jest ona przebrana w strój, jaki Chloe miała pod postacią Queen Bee i dlaczego jest bez maski i z kapeluszem na głowie? A może to wszystko dzieje się w odcinku Queen Banana? Przecież Chloe ponownie ma zostać zakumizowana w sezonie czwartym. Może to ma jakiś związek? Może kryje się za tym coś więcej? Na mojej facebookowej grupie Daniel wraz ze swoją opinią na ten temat napisał również teorię co do tego wszystkiego, więc zapraszam serdecznie, jeśli się chcecie z tym zapoznać. A kto nie widział moich poprzednich materiałów, to zapraszam, jak i również do aktywnego komentowania. W weekend będę odpowiadał na wasze komentarze pod tymi trzema filmami, więc mam nadzieję, że wyjdzie z tego fajna dyskusja. A jak chcecie, bym nagrał też tą teorię na swój kanał, dawajcie znać. Łapa w górę, jak wytrwaliście do końca, dajcie znać, co tym wszystkim myślicie i pamiętajcie o subskrypcji razem z dzwoneczkiem. Nasz cel to 200 tysięcy subskrypcji. Dziękuję wszystkim za wsparcie mojej pracy i do zobaczenia w następnym materiale. Bye bye.